Uła! Będzie fajnie, będzie fajnie.
Raz, raz!
W tym roku gramy typowo w moje urodziny, nie? Yy, typowo w dzień, więc yy, spoko. Jaki bym prezent chciał dostać? Mnóstwo uśmiechniętych twarzy, którzy, które świetnie bawią się pod sceną. To jest nic więcej. Tam nie trzeba nic więcej. Tam trzeba mieć yy, dobrą zabawę, szczery uśmiech. Czego chcieć więcej? I, i dobry koncert. Dla mnie osobiście, no wiadomo, że też yy, dobry koncert najlepiej jak się da, czyli jakieś takie całe trzydzieści procent jakości, nie?
By codziennie mknąć jak ten czołg! By każdy dzień wyjściem na front! Lecz nie być jak ten ruski szrot, że byle gnój zatrzyma go! By codziennie mknąć jak ten czołg! Ty każdy dzień wyjściem na front! Lecz nie być jak ten ruski szrot, że byle gnój zatrzyma go!
Wiesz, że najczęściej my gramy ze swoimi ludźmi. Yy, te Andrzejki, więc yy, to jest kolejny yy, zespół znajomych, który, który z nami zagra i zauważam, za każdym razem jest inny klimat i tego klimatu też jeszcze na Andrzejkach nie było, nie? Bo nie ma takiej spójności klimatowej między na przykład zespołami grającymi na Andrzejkach. Co roku jest ktoś inny, nie? My, my jesteśmy no ci sami, jak co roku, ale te zespoły przed nami, no bo miałeś w tamtym roku miałeś Ja Nie Wiem, Ludzi, yy, Wronę, Taint było swego czasu, czy Mikrokosmos, Prowizorium, jak było to wszystko, były inne bajki, nie? I to było mega spoko. No ale w tym roku też fajnie, bo będą goście i będzie zabawa taneczna. I troszeczkę posiedzimy, więc lepiej będzie, dobrze będzie zamówić jakąś taksówkę. No i mówię, będą fajni goście, wrócimy do kilku numerów, których bardzo dawno nie graliśmy. To będzie spoko.
A, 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 ale jadą, funky wpadają w pis. Klub rozpalą dziś, bo jak Johnny Sins, a, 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 ale jadą.
Ale jadą!
Chcę usłyszeć krzyk, jak Trabantary lub cylindry trzy, a, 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 ale jadą.
Ale jadą!
Z moich czterech liter wróżyć nie będziemy, bo wystarczy, że nimi świecę do mikrofonu. Yy, Jak coś zawsze jakiś wosk można załatwić i ktoś będzie kluczy. Yy, Klucz, chociaż kluczem do waszych serc jest nasza muzyka. O, taki to będzie przekaz.
A, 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 ale jadą, funky wpadają w beat.
Ale jadą!
Klub rozpalą dziś, bo jak Johnny Sins, a, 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 ale jadą, chcę usłyszeć krzyk.
Ale jadą!
Jak Trabant stary lub cylindry trzy, a, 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 ale jadą, funky wpadają w beat.
Ale jadą!
Klub rozpalą dziś, bo jak Johnny Sins, a, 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 ale jadą, chcę usłyszeć krzyk.
Ale jadą!
Jak Trabant stary lub cylindry trzy, a, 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 ale jadą.
Ale jadą!